Siemanko, z tej strony Legarion. A to jest odcineczek z ratowania świata. Chwilę, zobaczę sobie 45, 10, no czyli 5 po, tak jakoś, dobra. Mniej więcej, no. Zobaczcie, bo tu mi nie chodzi, że wyświetlenia jakoś. Chcę, żebyście oglądali bynajmniej całe te filmy, choć albo chociaż tak połowę, no. Okej, czyli w przemysłowych, strefach miejskich, podmiejskich i przemysłowych. Tak, weź to. Chodzę tu, bo tu jest najłatwiej to robić, szczerze mówiąc, bo są takie banalne. Tylko chcę zobaczyć, co to jest. Miasto. Miejskich, podmiejskich, miejskich, podmiejskich, przemysłowych. Dobra, niech będzie tu. I co tam mam do robienia? Bo sobie tak zapomniałem, szczerze mówiąc. Przechodzę to, robię to, ponieważ chcę mieć te skiny dwa. Aha, stare regulaminy, dobra. Co tu mamy? Właśnie wam pokażę. Tu uruchom. Pokażę wam potem, jak się zmieniło moje ten. No konto, bo trochę się pozmieniało u mnie. Brakuje mi teraz sobie tylko tych punktów do ulepszenia tej drużyny, ale muszę się jeszcze zająć ulepszeniem tych ocaleńców. Ale to będę robił poza odcinkiem, bo nie chcę po prostu was zanudzać, a tak to no, będę latał. Za poprzedni odcinek, czyli te odcinki ze Steep, czy jak to tam się czyta, nie wiem, nie umiem angielskiego aż tak czytać.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Jest ich tu za dużo.
Przygotuj się na ważny alarm pogodowy. Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
O ja! Oby tak dalej.
Tak trzymaj.
Facet. Zostaw mnie, ninjo. Zostaw. Powiedziałem coś? Zostaw mnie?
Umoczeni w pracy. Eufemistyczny poradnik na temat fuzji.
Ile tego nade mną jest?
Myślisz, że to się przyda?
Zobaczmy. Kiedy dwoje pracowników nieoczekiwanie zaangażuje się w rozmaite aktywności budujące zespół, może poczuć ochotę na wydłużony okres wytężonego wysiłku zawodowego, często z wykorzystaniem stołów. Przepraszam wszystkich za te swawolne ustępy.
O co ci chodzi? O nie, właśnie do mnie dotarło, o co im chodzi.
O Jesus. Czemu? Epic! Czemu?
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
O, mam zadanie zrobione, spoko.
Szukaj dalej.
Epic, serio się pytam, czemu teraz?
Doskonale.
Czemu takie tematy? Czemu? Co tu jest? No, teraz dostałem właśnie powiadomienie o prawach <laughs> autorskich z tego filmu, co teraz wleciał. <clears throat> To jest beka z tego mam, szczerze mówiąc, bo
Łatwizna.
muszę strasznie uważać na to, a szczerze mówiąc, to ja nie będę brał z biblioteki do gier takich w stylu właśnie jak w ratowanie Fortnite czy coś z biblioteki takich, bo i tak nie starczy to na cały film te piosenki. No już. Chyba już. Halo? Ogarnij się.
O tym właśnie mówiłam. Dziękuję.
Ratujemy ludzi!
Po prostu rządzisz.
Dziękuję. Zaczynałem się już martwić.
Serio sam nie możesz?
Wiem, że proszę o wiele.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Bez niego nie mogę się stąd ruszyć. Jest gdzieś w pobliżu.
Au! Sprawdź pozycję apteczki na mapie. Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Nic z tego.
Mi się podobają takie miejsca w grach, bo to zawsze fajnie wygląda.
Podejmuję wyzwanie.
No, straszna szkoda. I kolejny.
Rób tak dalej.
Nie wiem, co jest z tym karabinem nie tak, ale on... Albo mi to któryś z tych pomocników teraz mi daje, że mam jakąś szansę, że wybuchnie. Po zabiciu przeciwnika wybucha. Chyba tak, bo coś tam pamiętam.
Potrzebuję pomocy!
Będziemy dalej walczyć, żeby uczcić twoją pamięć.
Pustaki!
Ocaleniec w niebezpieczeństwie! Au!
Jednego mniej.
Te prezenty to one mi nic nie dają. One chyba coś dawały wtedy, kiedy było to wyzwanie z mrozem. Albo to...
Niewiarygodne! To twoja zasługa, że żyję.
Ratujemy!
Dzięki. Dziękuję. Zaczynałem się już martwić. Wiem, że proszę o wiele.
Nie.
Bez niego nie mogę się stąd ruszyć. Jest gdzieś w pobliżu.
Sprawdź pozycję apteczki na mapie.
Okej. No ale no, to będzie masakra pilnować się tych zasad z YouTube'a.
Nadchodzą!
Mam, albo ja mam, mi się zdaje, że mam teraz zaczułość za dużo. Albo mi się zdaje po prostu, bo odzwyczaiłem się.
Niemożliwe.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Po prostu rządzisz.
O, okej.
Nawet nieźle.
Życie mi ratujesz, dzięki.
Ninja musi wybudować, ja se podskoczę i zgadam. Hello. Wiecie, my możemy zrobić... Ja mogę zrobić taką... Nie wiem, po co niszczę metal, jak nie potrzebuję metalu.
Kolejne życie ocalone.
Zrobić taką serię z wami, że gramy w ratowanie świata lub No, nie z wszystkimi mogę grać ogółem, ponieważ no...
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Chodzi tu głównie o to, że no nie każdą grę mogę grać, bo ja gram na konsoli, jak widać, tam po kontrolę, po tych przyciskach. No i chodzi o to, że w ratowaniu świata w Fortnite'a mogę grać z wami.
Pokraki!
Jakim cudem wy dopiero teraz zareagowaliście? Mam goryla, chyba mam gdzieś, ale przydałby się legendarny.
Nic z tego. Nie.
Ale dobra. Chciałbym z wami porobić jakieś seryjki, serię z widzami jakąś. Takie, wiecie, granie na luzie.
Nie, nie mogę.
Sprawdź pozycję apteczki na mapie. W twoim wykonaniu to wygląda tak łatwo.
Nie wiem. Nie wiem, bo ja na serio szukam jakiejś serii, ale tak patrzę na te gry, co ja mam. One się nie nadają do nagrywania niektóre, szczerze mówiąc. Ponieważ, po pierwsze, tak jak mówię,
No, straszna szkoda.
w Steam mam prawa autorskie nakładane przez te muzyki, co tam są. Mógłbym je wyłączyć, ale serio mam grać bez muzyki, to jest takie jakby nie wiem co. W sumie mogę powiedzieć, że uczy się tak samo jak uczy się bez książki lub zeszytu. Takie bezsensowne. No, do tego... A w Fortnite nie ma takiej muzyki, która ma prawa autorskie. Overwatchu też nie ma. W sumie to po co ja to robię? Jebać. Zobaczymy. Postaram się ogarnąć, żeby przerzucić sobie muzykę bez praw autorskich na konsolę, by podczas montowania wam dodawać, ale jak ogarnę sobie jeszcze nagrywarkę AverMedia, to wtedy to będę nagrywał, będzie inaczej wyglądało całkowicie nagrywanie, ponieważ...
Będziemy potrzebować większej bazy. Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Nie.
Serio zobaczyłeś? Będzie całkowicie inaczej wyglądało, ponieważ... Jezu, ponieważ Będę mógł nagrywać z tym, z dźwiękiem, z muzyką.
Super!
Oni się zajmują ratowaniem. Ja bym im pomógł, bo chciałbym mieć za to platynę. Elo, spadam. I będzie to tak. Inaczej będzie wyglądało wtedy już streamowanie.
Ocaleniec w niebezpieczeństwie!
Wypalacz! Pustaki!
No stoi jakby nigdy nic.
Nic z tego.
Spoko to. Spoko ten shotgun. Grzmiący.
To wam się nie spodoba! Niemożliwe. Nie, nie mogę.
Nie masz sobie równych.
No.
Dziękuję.
Więcej ludzi, mniej trupów. Same zalety.
Srebro? Nie wiem, nie widzę. Nie widzę dokładnie. Teraz sobie zbieram ten. Golda za te... No. No golda zbieram na schemat na Skara legendarnego, więc no. Będzie spoko.
Co to jest SMS? A, kod potwierdzający. Okej. Tak, tak jak mówiłem. Nie wiem, czy mówiłem w sumie wam już. Ale streamy będą wyglądały teraz tak, że będziecie mogli wysłać donaty, jeśli będziecie chcieli. Przez PayPala. Staram się jeszcze dla was ogarnąć PaySafeCarda, bo PaySafeCard jest według mnie częściej używany. Ale muszę ogarnąć go, bo mi nie chce przyjść potwierdzenie. Więc będę musiał coś wymyślić. Ciekawe te wozy strażackie w sumie. Mnie ciekawi, czemu Epic nie dał na przykład właśnie, bo tu są fajne takie... Jest podział fajny na te mapy i czemu Epic nie dodał jakiegoś miasta właśnie w stylu takich budowli? Idę w tamtą część, bo tam widzę, że tam nic nie ma. Jest chyba tak pusto już. No dobra, biegnę przed siebie.
Zostało 5 minut.
No, 5 minut. No, 27 jakoś będzie miał minut ten odcinek tego koła. No bo tam jeszcze i tak pokażę wam ten na szybko ten, co mają.
Zbliżają się!
Nienawidzę tych os. Nie ma tu oceny, co? O! Mam właśnie niszczyć jeszcze krasnoludy jako poboczne.
Trochę amunicji.
Gdzie jest to? Okej.
Nie.
Wiem, marnuję taką dobrą broń na takie...
Nic z tego. Amunicja.
Właśnie zauważyłem to światełko. O.
Za 2 minuty muszę cię stamtąd wyciągnąć.
Okej. Trochę śmieszne to jest, że... Ale epic, serio? Nie sądziłem, że was na to stać, na to takie...
Nie, nie mogę.
Na podtekst. Dwuznaczność, bym może tak bardziej to określił. No tu mnie Epic zaskoczył i to tak porządnie.
Wiecie, ja teraz zacząłem tak nagrywać, bo sprawdzam, szczerze mówiąc, sprawdzam, co jest bardziej oglądane. A, i właśnie, jeszcze poruszę...
Jeszcze momencik. Zostało 30 sekund.
Powinienem ten temat poruszyć na samym początku filmu, ale teraz sobie przypomniałem. Sprawdzam sobie moje statystyki na YouTubie i wychodzi na to, że ponad połowa, czyli 77 około jakoś tak, 70-77% osób ogląda moje filmy bez subskrypcji. 33 ogląda ze subskrypcją. Więc...
Niewiarygodne, to prawie wszyscy.
A, zapomniałem o tej zadaniu. Więc no, bym się radził. Więc pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę, subskrypcji, dzwoneczku oraz zostawcie komentarz, jeżeli powiecie, co chcecie, jakie filmy, z jakich gier może, jakie pomysły macie. Bo ten kanał nie tylko ja tworzę. Kanał tworzymy razem, wspólnie tworzymy go, więc tworzymy my ten kanał razem. Ja nagrywam, wy mi pomagacie, wspierając i tak dalej. Po prostu chciałbym wiedzieć, co byście chcieli tak bardziej widzieć częściej. Bo z tego co kojarzę, tak mi się zdaje, że ten kanał się dzieli chyba na tak trochę w sumie na 3 lub 4 grupy w sensie, że osób, które lubią jakieś konkretne te gry, filmy. Bo tak jak kojarzę, to około chyba no 1/4 około to jest widzów, którzy są od właśnie Fortnite'a. 1/4, druga właśnie ta 1/4 kolejna jest od Wiedźmina, którego już nie ma na kanale od dłuższego czasu. Trzecia część znowu to jest tam, no dobra, 3 są części i ta trzecia to są inne gry. Tak szczerze mówiąc, więc dobra. To tak szybko chciałem wam pokazać tak, dowodzenie, bohaterowie, tak, zespół. To jest mój zespół.
No, tą dwójkę jeszcze będę chciał zmienić. Słabo jest, ponieważ szkoda, bo wziąłem sobie tego Lodowego Króla. I nie mogę go dać, ponieważ nie jest do mnie przystosowany i takie o, słabo. Mogę wziąć, ale co mi z tego, jak i tak nic nie będę miał z tej premii. Mam potrójne premię od żołnierzy, więc to już jest spoko. Nie robiłem innych drużyn, bo mi się w to nie chce bawić, szczerze mówiąc. Może powinienem. No w sumie, jak się nauczę bardziej tworzyć te drużyny, no to wtedy tak. Obrońców, no ten mi doszedł, jako nowy jest. Tak to reszta była. O, ekspedycję trzeba wziąć. Okej. Jeszcze weźmę, jeżeli mogę oczywiście. Mogę. Nie jest spoko. Do kogo to jest? Aha, tu nie ma premii do nikogo, więc no. No i te dwie ekspedycje. Jeszcze.
Dalej, połaskocz mnie zatem.
Odbierzmy sobie.
Chwila wytchnienia dla Damokle. O tak, ma się rozumieć.
O!
Co za głębo... Daj mi spokój!
Będzie.
Chwała bratu Odynowi! O tak, ma się rozumieć.
Chwała bratu Odynowi.
Fortuna mi sprzyja!
Sporo epickiego. Fajne. Ładne, ładne. Nice. Szczerze mnie cieszy, bo ładny lód poszedł z tej lamy. No, więc to byłoby na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia, do usłyszenia.